Witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie haul siaty z Pepco. Opowiem Wam o mega promocjach, które są od wczoraj na y, różne produkty, znaczy produkty, przedmioty halloweenowe. Także zaczynamy. Mam też ze sobą paragonik. Zobaczymy, jakie są ceny. Ale powiem Wam, że naprawdę są mega promocje. Więc zacznijmy może od tej właśnie dynki. I tutaj mamy właśnie, ta dynia kosztowała trzydzieści pięć złotych za pierwszy, na początku. Później była przeceniona na siedemnaście złotych, a teraz, moi drodzy, tylko siedem złotych. Zobaczcie. Tu ją się włącza i świeci nam na czerwono. Mam nadzieję, że to się dobrze nagrywa. O nie, ona zmienia kolory. To tego nie wiedziałam. Nie obrywałam jeszcze cen, bo dopiero wróciłam na świeżutko ze sklepu. Więc tutaj mamy tą dynkę. No może tu ją sobie na razie postawimy. Później Wam na koniec pokażę jeszcze cały paragon. Teraz lecimy dalej. Mamy też kubeczki z czterech złotych, tak? Na początku była cena cztery złote, przecenione na trzy złote. Może nieduża promocja, no ale jednak zawsze jakaś. Proszę bardzo. To wzięłam takie dwa opakowania, bo jak co roku urządzam u siebie Halloween. Sprawdzę tylko coś. Ok, wszystko się chyba nagrywa, mam nadzieję. Lecimy dalej. Teraz mam tutaj coś strasznego, bo chyba nie wszyscy lubią pająki. Więc zacznijmy może od tych. Te są dla mnie bardzo fajne. Uuu. Tu mamy pająki i akurat pajączki nie były przecenione. Kosztowały osiem złotych, ale myślę, że za sześć pajączków osiem złotych to nie jest tak dużo, prawda? No dobra, to lecimy dalej. Tu mam drugie pajączki, troszkę inne, które też chyba kosztowały osiem złotych. Tak, osiem złotych. Także zobaczcie sobie. Może tak z bliska. Okej. No i dobra, to tyle by było z takich przedmiotów. Teraz lecimy dalej. Tutaj mam... O! Teraz mamy y, łyżeczki halloweenowe, które kosztowały dwadzieścia złotych, a teraz kosztują, jak widzicie, dziesięć złotych.
I wzięłam tego trzy, trzy opakowania. Proszę bardzo. Bo jest mi to potrzebne do prezentów. Dobrze, to odkładamy na boczek. Lecimy dalej. Bo zawsze e, u mnie na Halloween, e, na koniec imprezy zawsze każdego obdarowuję jakimś tam skromnym upominkiem. Tutaj wzięłam, to też będzie do prezentów dla dzieciaczków. E, naklejki. Tam są trzy sztuki, takie trzy arkusze e, naklejek halloweenowych. I kosztowały one pięć złotych, a teraz złoty dwadzieścia. No i dobra. Teraz co bym Wam tam pokazała? A pokażę, że jeszcze mamy tego naprawdę sporo, bo mamy dużą siatę. Yy, kolejne upominki dla dzieciaczków to będą takie puzzle, które można pokolorować, ale też można później sobie układać. Czyli to nie pójdzie tak naprawdę w kąt, bo z tego mogą dzieci cały czas korzystać. I puzzle kosztowały najpierw pięć złotych, a teraz dwa pięćdziesiąt, jak widzicie. Ok, i tego wzięłam cztery sztuki. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że moje paznokcie Was nie rażą, bo niestety muszę je poprawić, już je mam jakiś czas. Teraz kolejna rzecz na prezenty. I nie tylko. Gdzie to mam? Chyba to wszystko. Teraz mamy takie pudełeczka w kształcie trumienek. Yy, a w tych pudełeczkach mamy fajne foremki do babeczek. Pa-, oczywiście papierowe. Yy, I to będą prezenty akurat dla nastolatek. Zaraz coś jeszcze Wam do tego pokażę. I to kosztowało najpierw sześć złotych, teraz trzy złote. I tutaj macie, zaraz Wam powiem, albo i Wam nie powiem, ale chyba dwadzieścia cztery, yy, sztuki. Jeszcze raz Wam pokażę. Dobra, i tego mam trzy opakowania. Ok, lecimy dalej. Trochę się tu robi ciasno. I do tych, yy, gdzie to jest? Do tych, yy, foremek mam jeszcze na prezenty takie łopatki. Dwie. I one kosztowały pierwotnie sześć złotych, a teraz po złoty dwadzieścia, więc myślę, że mega się opłacało. Dobra, jeszcze raz Wam może z bliska pokażę.
Zaraz wracam. Dobra. Jestem z powrotem. I to jeszcze wzięłam dla siebie, to już takie bardziej jesienne, ale bardzo mi się spodobały. Też foremki do babeczek, które pierwotnie kosztowały sześć złotych i nadal tyle kosztują, bo to nie są halloweenowe, jesienne, ale nie wszystkie rzeczy halloweenowe są przecenione. Niektóre nie są, ale prawie wszystko jest. Więc Wam polecam wybrać się do Pepco. Yy, kolejne. To już wzięłam jako ozdobę na moją imprezę halloweenową. Yy, tutaj mamy takie yy, oczy i je się na pewno włącza, bo tutaj widzę, że ma właśnie ten na baterię miejsce. No i to będzie też fajnie wyglądało. Bo ja w tym roku robię Halloween w stylu yy, filmu Hokus Pokus. A tam była taka właśnie yy, księga z oczami. Więc myślę, że to też będzie fajnie wyglądało. I to pierwotnie kosztowało dwanaście złotych, a teraz tylko sześć. Ok, no to lecimy z tym dalej. Teraz odnośnie właśnie takich świecących rzeczy, to mam jeszcze prawdopodobnie też do prezentów dla dzieci takie halloweenowe duszki świecące. Z tyłu mamy taki włącznik, więc yy, tego też mam trzy paczuszki. I tutaj mamy, cena była pierwotnie siedem złotych, a teraz trzy pięćdziesiąt, więc myślę, że też spoko. Więc widzicie, ile taniej można wszystko kupić tydzień przed tak naprawdę Halloweenem. Już nie mam gdzie kłaść na stoliku, więc kładę obok. Nie wiem, może Wam jeszcze raz to pokażę w całości. O, dobra. I lecimy dalej. Teraz powiem Wam, że będą kubeczki i muszę coś sprawdzić, bo nie wszystkie są halloweenowe, ale to za chwilę. No i właśnie ten nie jest, więc odstawiamy go na boczek i lecimy z halloweenowym. Tak, to jest ten. To patrzcie, co ja tutaj mam. Hokus pokus odnośnie mojej imprezy halloweenowej. Mamy kubeczek Hokus Pokus. Nie powiem, bo ten ma tutaj taką małą wadę. Ale to akurat będzie kubeczek dla mnie do domu. I on kosztował dziesięć złotych, został przeceniony na połowę, czyli pięć złotych. Także naprawdę się opłaca. Miały te kubeczki też być jako prezenty, ale niestety nie było sztuk tyle, ile potrzebuję, a potrzeba mi około piętnastu, więc niestety musiałam z tego zrezygnować i kupić po prostu inne prezenty. Więc tutaj Wam jeszcze raz pokazuję.
Proszę bardzo, cena. Tak, jest tu cena. O, proszę bardzo, on w środku wygląda tak. Tu ma trzy nóżki, uszko, no jak to kubeczek. Więc myślę, że jest fajny. I gdzieś na pewno będzie stał w honorowym miejscu. Ale zapakuję go od razu. I powiem Wam, że tych kubeczków mam dwa. Wzięłam też dla mojego syna. To już nie będę drugiego po prostu pokazywać, bo to jest taki sam. Eee, tu mam jeszcze jeden. A, tu mam taki pojemniczek jesienny. Też Wam pokażę. Powiem Wam, że to nie było z promocji, ale to jest też z Pepco. I to jest mega słoiczek. Mam już takie dwa większe. Jeden troszkę większy od tego, a drugi jeszcze większy. I mega Wam polecam, bo bardzo pięknie wyglądają w łazience na przykład. Ja sobie w tym trzymam sól do kąpieli. Spójrzcie. Widzicie? I ten pojemniczek kosztował pięć złotych. Ale no mi mega się podoba ten nadruk tutaj na tym słoiku. I oczywiście ta biała pokrętka. Nakrywka, jak to tam woli. No dla mnie super. Dobra. No i teraz y, już y, co jeszcze? Nie pokażę Wam tego, bo to, to nie jest y, halloweenowe. Chyba że będziecie chcieli, to w kolejnym, y, vlo-, y, w kolejnym haulu zakupowym mogę Wam to pokazać. Albo nagrać jakiegoś vloga, jeśli będziecie chcieli. Y, nie wiem, z jakąś moją codzienną rutyną, bądź no nie wiem. Dajcie znać, co byście chcieli, czy dalej nagrywać coś dla Was. A jeśli nie, to zostaniemy przy haulach zakupowych. Więc te kubeczki odstawiam na bok. A teraz ostatnia rzecz z naszej siateczki. Halloweenowa. I moim zdaniem yy, najfajniejsza, bo taka do korzystania i na co dzień. I to już będzie dla mojego synka, który już nie jest taki mały, ale lubi moje halloweenowe imprezki. I ten kocyk, jak widzicie, kosztował dwadzieścia pięć złotych, a ja kupiłam go za tylko dwanaście złotych. Więc myślę, że się bardzo opłacało. I to jest rozmiar sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt. I on jest w takie fajne e, nietoperze, gwiazdki, e, listki, dynie, czapeczki, znaczy dynie z czapeczkami. No myślę, że jest świetny. A przede wszystkim jest taki milusi w dotyku. Wiadomo, to nie jest jakiś koc nie wiadomo jakiej jakości, ale mam już nie jeden kocyk z Pepco i one są naprawdę świetne. I dobrze się piorą, są miłe w dotyku, więc myślę, że to najważniejsze.
Także ocencie sami. Można też dać komuś na prezent. Zależy, no, kto co lubi, tak? No bo nie każdy sobie y, obchodzi Halloween. Ja nie obchodzę Halloween y, jako święta takiego, jak to jest tam w Ameryce, tylko po prostu y, pod kątem rozrywkowym, aby spotkać się z rodziną, spędzić trochę razem czasu, powygłupiać się, pośmiać i to tyle. No dobrze, w takim razie dziękuję Wam za dziś. Jeśli chcecie jakiegoś vloga, no to dajcie znać w komentarzach i słyszymy się w następnym haulu zakupowym. Do usłyszenia. Pa, pa. Aha, przepraszam. Jeszcze paragon. Żeby nie było, obiecałam. Także paragon mamy i teraz to już naprawdę żegnam Was. Pa, pa. Do usłyszenia.